Szczęść Boże. No ja tu przyjeżdżam na gotowe, szanowni państwo, bo już plan akcji przygotowany, logistyka, zabezpieczenie operacyjne, jak widać, też mamy. Diana Ruchniewicz, szefowa warszawskiej struktury Konfederacji Korony Polskiej, która to już pikieta, manifestacja z jej inicjatywy, w jej wykonaniu. No ale za każdym razem to są sprawy pilne i jeszcze pilniejsze. W zeszłym roku była, proszę mi przypomnieć, manifestacja Stop inwazji imigrantów zorganizowana przez Koronę. 5 lat temu, no 4,5, w kampanii samorządowej rzeszowskiej wówczas podniosłem hasło moratorium imigracyjne. Wówczas przypominam o tym, żeby było jasne, że Korona pikietuje, demonstruje, protestuje nie dopiero wtedy, kiedy staje się to modne. My staramy się dostrzegać i ostrzegać, staramy się nie być mądralami po szkodzie. Niestety, niestety rządzący i poprzedni układ, Zjednoczona Łżeprawica i aktualny układ, totalna opozycja jeszcze 2 lata temu, a dzisiaj uśmiechnięta demokracja walcząca z Polakami, robi wszystko, żeby tworzyć problemy i żeby sprowadzać na Polaków powszechne niebezpieczeństwa różnych kategorii. Po prostu w zaniku jest poczucie prawa, misji, instynkt państwowy. Brak świadomości tu w Warszawie Śródmieściu, do czego stworzone jest, do czego powołane i czemu ma służyć państwo polskie. Ma mianowicie służyć Polakom, a nie komukolwiek innemu. Nie komukolwiek, kto zostanie nominowany na potrzebującego nawet najbardziej przez autentycznie trudne okoliczności w kraju pochodzenia, ale Polska dla Polaków, nie dla ludzi potrzebujących z wszystkich stron tego świata, z całym szacunkiem, z troską, autentycznie trudne okoliczności w kraju pochodzenia, ale Polska dla Polaków, nie dla ludzi potrzebujących z wszystkich stron tego świata, z całym szacunkiem, z troską, z uznaniem, komu ono jest należne. Polska dla Polaków. Państwo polskie, uwaga, nie ma takich prerogatyw. Żaden z urzędów centralnych i żadna ze służb nie ma prawa zajmować się innymi sprawami poza polskimi. Ministerstwa, Rządy, sądy, sejmy, kancelarie premierów, prezydentów mają psi obowiązek zaszczytny służyć narodowi polskiemu. Jeżeli którykolwiek urzędnik wyższego czy niższego szczebla, którykolwiek funkcjonariusz przepala swój cenny czas opłacany przez naród polski. Nikt tutaj przecież nie pracuje w trybie wolontariatu. Więc jeśli ktoś przepala ten cenny, najczęściej tu w Warszawie jednak wysoko płatny czas na zajmowanie się innymi niż polskie sprawami, jeżeli ktoś zajmuje się cudzym bezpieczeństwem, na przykład ukraińskim, jeśli ktoś zajmuje się cudzymi problemami, cudzą wrażliwością, na przykład historyczną, na przykład żydowską, to uwaga, łamie prawo, dlatego że konstytucja, ustawy, chwała Bogu, nie przewidują wydawania pieniędzy z polskiego budżetu na niepolskie sprawy, nie przewidują ustawy, konstytucja zajmowania się przez władze i służby państwa polskiego sprawami innymi niż polskie. Więc to mówię, żeby oczywiście zdiagnozować, że problem jest przede wszystkim wewnętrzny, a to jest brak woli politycznej służenia narodowi polskiemu przez władze, których najwyższe urzędy, siedziby są tutaj w Warszawie. No, ale problemy nacierają też zewsząd, ze wszystkich stron dookoła. Stoimy tutaj dzisiaj pod ambasadą obcego państwa, które reeksportuje do nas swoją biedę. Biedę, której sobie samo napytało. Kiedy 10 lat temu ówczesna pani kanclerz Merkel rzuciła hasło damy radę i otworzyła szeroko Niemcy i Europę na napływ uchodźców, nachodźców, migrantów, doprowadziła do eskalacji problemu, którego nie są w stanie obsłużyć dzisiaj same Niemcy. I próbują tym problemem obdzielić wszystkich dookoła. Używając tego narzędzia realizacji swojej imperialnej niemieckiej racji stanu, tego narzędzia, jakim jest eurokołchoz, używając poprawności politycznej, używając retoryki praw człowieka i różnych układów porozumień międzynarodowych, próbują do nas przerzucić to nieszczęście i zagrożenie, bo to jest nieszczęście i niech się nie zdaje komukolwiek, że da się rozwiązać problem i że można stawić czoła tym wyzwaniom, racjonalizując proces który właśnie nabrzmiewa. Bo słyszę, jeszcze cały czas teraz, słyszę to dzielenie włosa na czworo, to niuansowanie, że uchodźcy nielegalni źle, ale oczywiście ci legalni, ręce do pracy bardzo potrzebne. No szanowni państwo, to wszystko się nie trzyma kupy. Jednocześnie przecież mamy statystyki, które przewidują kurczenie się rynku pracy poprzez zanik całych kategorii zawodowych, poprzez przejmowanie rozlicznych obowiązków od ludzi przez sztuczną inteligencję. Więc mit, że Polska, żeby żyć i przetrwać, niezbędnie potrzebuje milionów przybyszów z dalekich krajów, to jest właśnie mit. To jest właśnie urojenie. To jest właśnie niebezpieczna bzdura. Ci uchodźcy nachodźcy, szanowni państwo, no jeżeli przybywając do nas, no nie legitymują się w większości tymi legendarnymi dyplomami inżynierów i lekarzy, no to przecież w żaden sposób nie wzmocnią państwa polskiego, nie wzmocnią ekonomicznie Polski, dlatego że będą w stanie wykonywać tylko te czynności, te zawody, te funkcje niżej, a nie wyżej kwalifikowane. Niemców wzywamy dzisiaj z tego miejsca do tego, żeby otrzeźwieli, żeby się otrząsnęli, żeby razem z nami zrzucili jarzmo poprawności politycznej, które doprowadziło ich do tego stanu upadku, w którym się w tej chwili znajdują. Marzymy o tym, żeby sąsiadować, uwaga, ciągle z Niemcami. Nie chcemy sąsiadować ze Zjednoczonymi Emiratami Nadreńskimi czy kalifatem kilońskim. Tak? Chcemy sąsiadować z wami, Niemcami. Szanowni, drodzy, bynajmniej nie zawsze ukochani, zwłaszcza tutaj w Warszawie Śródmieściu, Niemcy. Co było, to było. Chcemy, żeby państwo niemieckie trwało, ale żeby to było państwo niemieckie, a nie państwo wrogo przejęte z podmienionym etnosem i z podmienioną misją państwowości. Nie chcemy, żebyście wy, Niemcy, byli awangardą tej nowej eurokołchozowej rewolucji światowej, zielonej, tęczowej, migracyjnej. To jest wojna nam wszystkim wydana, i Niemcom, i Polakom. Na uczelniach tak zwanego Zachodu już w końcu XX wieku bronione były doktoraty i publikowane były książki o wojnach migracyjnych. Migracja jako oręż wojny.
Migracja jako narzędzie wojny hybrydowej. I ta wojna jest z nami toczona. I my Niemcom źle nie życzymy, ale nie życzymy sobie, żeby niemieckie problemy były rozwiązywane polskim kosztem. Zbyt wiele razy już te koszta płaciliśmy. Koszta tragicznych pomyłek cywilizacyjnych, jakie popełniali Niemcy. Niemcy niegdyś kraina, bo przecież wiele różnych państw, miast, księstw, królestw w pięknych dziejach chrześcijańskiej Europy. Niemcy, ojczyzna świętego Alberta, nauczyciela świętego Tomasza z Akwinu. Niemcy, kraj urodzenia trudnej do zliczenia liczby świętych i błogosławionych, i świeckich, i duchownych, i uczonych, i rycerzy, żołnierzy pobożnych. Piękna kraina spustoszona przez katastrofę cywilizacyjną, rewolucję protestancką, która została wyeksportowana do Polski, także z krajów niemieckich. Wojna trzydziestoletnia, jej potem kontynuacja, którą my znamy jako potop szwedzki, on bynajmniej nie był tylko szwedzki. Tu się działy straszne rzeczy, dlatego że Niemcy popełnili pomyłkę. Później Niemcy nie wydawały już na świat świętych Albertów, tylko raczej towarzysza Marksa i jego naśladowców. I oczywiście Polakom jest droga i miła niemiecka kultura, no ale ta niemiecka kultura i elegancja przyszła do nas w mundurach zaprojektowanych przez Hugo Bossa, prawda, w latach II wojny światowej. I to jest właśnie ten problem z Niemcami, że są tam rzeczy wzniosłe, piękne, wielkie i tym kibicujemy i chcielibyśmy, żeby się sami Niemcy podnieśli z tego dna upadku rewolucji multikulturowej, rewolucji neo-euro-socjalistycznej, globalistycznej, ale na razie musimy się po prostu bronić. Dopóki Niemcy nie otrzeźwieją, dopóki nie wrócą do, co ciągle nie jest wykluczone, do jakiejś właściwej sobie formy dziejowej, lepszej, musimy się bronić. I dlatego bez urazy, bez żadnych dąsów od władz polskich oczekujemy, i to już się spełni w najbliższych dniach, przywrócenia kontroli granicznej. Od naszych służb oczekujemy, by pełniły swoją służbę. Żołnierz, strażnik, policjant, broń nie od parady, procedury, trzeba się z nich wywikłać. Jeśli one wiążą ręce państwu polskiemu, to my tu dzisiaj zgromadzeni postulujemy i domagamy się, żeby te ręce były rozwiązane. Dublińskie porozumienia No, szanowni państwo, to jest Polska dla Polaków. Tutaj przede wszystkim polskie interesy powinny być realizowane. Bardzo dziękuję organizatorom i uczestnikom tego zgromadzenia. Pan poseł Włodzimierz Skalik zainicjował dzisiejszą interwencyjną wizytę w Komendzie Głównej Straży Granicznej i na pewno powie Państwu kilka słów, które będą podsumowaniem tego, cośmy tam dzisiaj usłyszeli. Życzymy, notabene to jeszcze powiem, życzymy bezpiecznej służby wszystkim strażnikom, wszystkim żołnierzom, wszystkim policjantom. Oni są między młotem a kowadłem. Oni wykonują często polecenia, a często też muszą sprostać wyzwaniom, które wynikają z zaniechań zwierzchników, władz najwyższych, władz politycznych tu w Warszawie. Więc życzymy wszystkim rodakom i cywilom, i mundurowym, życzymy tego, żeby Polska wróciła do lepszej formy dziejowej, żeby rząd w Warszawie zmienił się na polski, z eurokołchozowego niemieckiego na bardziej polski i życzymy wszystkim tym, którzy pełnią tę odpowiedzialną i często niebezpieczną służbę, żeby nie byli skazani na jakieś dylematy, broń Boże, moralne, żeby nie byli zmuszeni rozwiązywać problemów nie do rozwiązania, skoro się nie chce ich rozwiązać politykom w Warszawie. Bóg wam zapłać za służbę ciężką i prosimy o jeszcze.
Proszę Państwa, ja mówię w imieniu partii KORWiN i chciałbym zacząć od prostego faktu. Przyczyną tego nieszczęścia jest pani Angela Merkel i nie widzimy, żeby obecny rząd niemiecki odciął się od tego, co robiła pani Merkel, żeby potępił działania pani Merkel i zmienił swoją politykę. I to jest sprawa pierwsza. Druga sprawa. Jeżeli ktoś mówi, jak ktoś do nas przyjedzie, dostanie za darmo mieszkanie, dostanie tam wyżywienie, jeszcze jakieś kieszonkowe pieniądze damy, to co my damy? My tych ludzi zapraszamy. Jak słusznie powiedział kolega Braun, to jest problem wewnętrzny. To my dajemy tym ludziom mieszkania, to my dajemy tym ludziom pieniądze, to my dajemy tym ludziom wyżywienie i to my jesteśmy za to odpowiedzialni. Gdybyśmy tego nie robili, to by nie było nawet tysiąca tych ludzi, bo oni wszyscy jak tylko i tak uciekają do Niemiec. A jakby nie dostali u nas tych wszystkich świadczeń socjalnych, to by uciekli natychmiast wszyscy. I to jest nasza wina. Powinniśmy po prostu nic im nie dawać. Powiedzieć jasno, nie można powiedzieć, że my jesteśmy przeciwko imigracji, a jednocześnie każdemu imigrantowi dawać zasiłki. No to jest paranoja. To jest paranoja i oczywiście na to nie ma zgody. Sprawa trzecia. Tacy imigranci z krajów, zwłaszcza muzułmańskich, przyjeżdżają do nas i gwałcą, kradną, rabują. Dlaczego? Bo gdyby zrobili to w kraju muzułmańskim, to by mieli na trzeci dzień obciętą głowę.
W Polsce nie ma kary śmierci, więc przyjeżdżają, bo tu można gwałcić i tu można rabować. Nawet nie tylko w muzułmańskich. W kraju, który nie jest muzułmańskim, jakby afrykańskim, jakby ktoś tam siedział w więzieniu, to by mu się odechciało. A w polskie więzienie to jest dla nich raj. To jest dla nich raj. Oni w polskim więzieniu żyją lepiej niż u siebie. Dlatego dopóki nie przywrócimy właściwej polityki penitencjarnej, póki nie przywrócimy kary śmierci, to będziemy się bali na własnych ulicach, w szczególności kobiety będą się bały. I to jest nasz problem wewnętrzny. A co do pracy, to jest osobny temat. Oczywiście, jeżeli Polak wyjeżdżał do Ameryki w XIX wieku, to on był indywidualna jego decyzja, to był człowiek indywidualny. On sobie jechał do Ameryki i nie dostawał żadnych zasiłków. Nie miał ani prawa głosu w wyborach, ani też nie miał darmowej medycyny, ani nie miał darmowej edukacji. On tam jechał pracować. I on się dorabiał. I on się dorabiał. I to jest normalna imigracja. Natomiast nie godzimy się na imigrację taką, że przyjeżdża 20 tysięcy ludzi z Kenii albo 15 tysięcy z metalu, taki pęczek, który nawet nie wie o co chodzi, pojawia się u nas, albo co gorsza, paczka pozbierana z całej Europy, która się trafiła do Niemiec i nam cały ten pęczek dają, prawda? O czym mówił kolega Skalik. Na to nie ma zgody. Imigracja jest tylko indywidualną sprawą, a nie można traktować ludzi jak bydło, które się bierze jako bydło do pracy, prawda, i tu się do nas przywozi i my się mamy tym martwić. Nie, proszę Państwa. Musimy wrócić do normalności. <clears throat> A jeśli idzie o kary, to Anglicy w XIX, pięknym wieku XIX z bandytami postępowali odpowiednio. I musimy tak robić. Nie mogą ci ludzie siedzieć w polskich więzieniach i być traktowani luksusowo. Dziękuję za uwagę.